Dzień dobry dziewczyny. Witajcie kobiety wilk w biznesie na porannym spotkaniu medytacyjnym i ciasteczkowym, a przynajmniej taki na dziś jest plan. Ja więc nie przedłużając, zaczynam od wylosowania jakiejś myśli, która możliwe, że ups, możliwe, że będzie miała jakiś wpływ na to, w jaki sposób dzisiejszy dzień przeżyjemy, co sobie przypomnimy. Cześć Leonora. Jak zareagujemy w danej chwili, gdy sobie coś przypomnimy. No dobra, to ja tu losuję. Ostatnio te kartki naprawdę w pewien sposób wpłynęły na mój tydzień. Miały znaczenie. Zresztą to nie dzieje się bez przyczyny, bo to chodzi o wibrację. Na, zapis na kartce ma pewną wibrację, więc wybiera się to, co, z czym w dany moment rezonuje najbardziej. Moje wibracje i w gruncie rzeczy osób, które oglądają. Każda spotkana osoba w danym momencie jest moim ideałem. Każda spotkana osoba w danym momencie jest moim ideałem. No właśnie, to a propos tego, że denerwujemy się na innych, nam te pewne osoby nie pasują, albo gdzieś tam wytykamy jakieś błędy. Tymczasem to są aktorzy, których zatrudniliśmy same na swoją scenę, po to, żeby nam zagrały jakąś rolę, jakąś kwestię i pokazały, co na przykład wyparłyśmy, czego nie akceptujemy w sobie, czego nie szanujemy, albo właśnie co bardzo jest nasze, a czego nie dostrzegamy, bo, bo widzimy w wielo, bo widzimy w osobach po prostu miłe, miłe rzeczy. To tak naprawdę to, co nam się podoba w innych, to i nas, w nas jest, ale to sam, tak samo to działa w drugą stronę, że to, co nam się nie podoba w innych, to, to w jakiś sposób też jest to ten aspekt, który mamy, mamy po prostu uznać, że on istnieje i uszanować. Czyli każda spotkana osoba jest moim ideałem, nie ma się co do nich innych denerwować, tylko zaakceptować i zobaczyć tak naprawdę, co moja scena, co moja przestrzeń właśnie w taki sposób do mnie, do mnie mówi. I zacząć grać na tak dla Twojej przestrzeni obecnej. I tak sobie myślę jeszcze, że na początek zrobimy małą medytację na dzień dobry, na ustawienie swojego dnia w pewien właśnie sposób takiej otwartej postawy. Jak ja to mówię, kobieta wilk, czyli piękny umysł i otwarte serce. Pięknie myśli i jest odważna, jest odważna do tego, żeby iść za tym, co czuje i zmieniać pewne przyzwyczajenia swoje mentalne, bo to w pewnym momencie o to chodzi. Cześć Ania! <laughs> Dobra, to w takim razie zrobimy medytację i możliwe, że jeżeli będziecie później miał jakieś pytania, no to jeszcze, jeszcze będzie na to chwila. A tymczasem przyjmij wygodną pozycję i zamknij oczy. Weź głęboki wdech i wydech. Rozluźnij się.
Oddychaj swobodnie. Pomyśl o swoim aktualnym położeniu, swoim aktualnym miejscu, swojej obecnej przestrzeni. Dostrzeż wszystko tak, jakie jest. To wszystko, co lubisz i to wszystko, czego nie lubisz. Bycie na tak dla swojej przestrzeni, swojego życia to po prostu nieustanne zachwycanie się tym, jak jest. Otwierasz szafę i myślisz, wow, akceptuję w pełni, totalnie to, jakie ciuchy tam wiszą. Wchodzisz do kuchni i mówisz sobie w środku, tak, to jest moja przestrzeń. W tym momencie ona tak wygląda. Patrzysz na siebie w lustrze i myślisz, tak, to jestem ja teraz, przyjmuję to, obejmuję to. Zastanów się, czy możesz każdemu aspektowi swojego życia właśnie powiedzieć coś takiego, tak. Ty jesteś tu i teraz moją częścią, ja to przyjmuję. Pomyśl właśnie o tych obszarach, które, w których jednak nie dostrzegasz tego piękna, a które właśnie są dla ciebie po to, żeby je przyjąć. Właśnie czekają na to, aby je zaakceptować takimi, jakie są. Poczuć wdzięczność, bo to twoja produkcja, twoje życie, twoja przestrzeń, twoja scena. To tu rozgrywa się twoja akcja. Poczuj w sercu teraz wdzięczność za to, jaka jesteś, za to, gdzie jesteś, za to wszystko, co robisz i za to wszystko, czego nie robisz. Za to wszystko, co mówisz i za to wszystko, czego nie mówisz. Za to, jak reagujesz i za to, jak nie reagujesz.
To jest twoje tu i teraz. Chodzi o przyjęcie tej przestrzeni, a potem świadomą decyzję, jeżeli faktycznie chcesz dokonać jakichś zmian i potrzebujesz jakiejś zmiany reakcji albo zmiany myślenia. Pomyśl o dziś. Jak dzisiaj będziesz mówiła tak swojej przestrzeni? Wyobraź sobie pewne sceny, momenty w ciągu dnia, które będziesz akceptowała i które będziesz traktowała na swoją korzyść. One są tu po to, żeby ci służyć. Twoja przestrzeń jest po to, żeby ci służyć, a nie żeby jej stawiać opór. Innymi słowy, masz na rękach talię kart i grasz kartami, które masz na ręce. Nie tracisz czasu na denerwowanie się, że można by mieć inny zestaw kart. Tylko grasz tym, co masz i zobaczysz, co się dzieje dalej. Weź głęboki wdech i wydech i jeszcze raz poczuj tę wdzięczność. To twoje życie, to twoja przygoda, a ty uczysz się reagować adekwatnie do tego, co się dzieje i tworzyć swoje warunki. Tworzysz swoje warunki swoją interpretacją tego, co się dzieje. Więc zawsze możesz pomyśleć, to mi służy. Ten człowiek, którego dziś spotykam, to dzieje się na moją korzyść, on jest moim ideałem na ten moment. Jak mogę tu wzrosnąć? Poczuj pełność. Poczuj wewnętrzny spokój.
Poczuj rozluźnienie w tej przestrzeni. I energię do działania. I powoli otwórz oczy. Weź głęboki wdech. Możesz się wyprostować, uśmiechnąć do siebie, przeciągnąć się. I w ten sposób powiedzieć właśnie już pierwsze tak swojej przestrzeni. Dziewczyny, czy macie do mnie jakieś pytania? Czy na razie, na razie idziemy to, co z tym, co się wydarzyło? A propos, a propos spotkania w Villa Verde, to faktycznie od godziny piętnastej do dwudziestej będzie, będzie spotkanie i szykuję właśnie wydarzenie i cały opis, natomiast będzie ono dotyczyło, że mogę Wam zdradzić esencji działania, w sensie esencji tego naszego napędu, to jest naszego wewnętrznego dlaczego, naszego sensu, w którym działamy, który y, odkrywam od ponad czterech lat. Mało jest publikacji na ten temat. Cześć Patrycja, cześć Kasia. I, i które właśnie w zasadzie sama studiowałam i pewne, pewne wnioski mogłam wyciągnąć za ten czas i właśnie ustalić pewien proces, który można przejść, żeby ułatwił nam, czy też właśnie nadał kolorytów do tego, co się dzieje i dodał więcej zrozumienia i powera do tego, żeby brać tę przestrzeń i ją modyfikować, tworzyć ją na nowo. Dobra, to jak nie macie pytań, to może się pojawią później. Nadal czekam na Wasze przedstawienia w grupie i interpretację tego, jak czujecie kobiety wilk. Jest mi bardzo miło, że byłyście dzisiaj. I, i życzę Wam wielkiego piątku. Czekam na jakieś komentarze, jeżeli się pojawią refleksje w ciągu dnia a propos tego, co się dzisiaj wydarzyło. Bo właśnie na tym może to polegać, że będziemy widziały swoje filtry wzajemne i będziemy w ten sposób też mogły wzrastać, po prostu bacząc na coś uwagą swoją, mając coś, coś w swoim, w swojej przestrzeni mentalnej i wychwytując to i przekładając na papier. Właśnie to jest taki żywioł powietrza, który, żeby mógł nam pomóc i żeby mógł nam pomóc wzrastać, to warto go uziemiać, czyli warto go wyjmować na papier, bo myśli potrafią nieco, że tak powiem, zburzyć harmonię przez to, że zostają tylko w głowie. Więc tutaj chociażby wpisanie na grupie pewnych rzeczy pozwala usystematyzować ten żywioł powietrza i, i taką pozwala dawać nam, w sensie pozwala mieć konstruktywną pracę z nim. No to w takim razie jeszcze raz. Super wdzięczna za to, że dzisiaj byłyście w najliczniejszej jak do tej pory ilości <laughs> i do zobaczenia na kolejnym. Dam znać, kiedy się widzimy. Pa!